Ci to czarny, ci to rudy, spotkał pieska i się to kłócili.
Mikołajki to dla wszystkich dzieci dzień absolutnie wyjątkowy. Pamiętali o tym pracownicy olsztyńskiego oddziału Skok Stefczyka, którzy z tej okazji dla swoich małych gości przygotowali miłą niespodziankę.
Mamy Mikołaja, z którym dzieci mogą zrobić sobie zdjęcie. Mamy dla dzieci drobne upominki, oczywiście słodycze. Przygotowaliśmy również kolorowanki, wycinanki, malowanie farbami. To wszystko właśnie dla naszych dzieci.
Uśmiechnięte dzieci nie odstępowały Mikołaja na krok, a ten bardzo zadowolony obdarował ich upominkami.
Bardzo grzeczne, śpiewają, mówią wierszyki. Jest fantastycznie.
Dostaliśmy balony, cukierki, gazetkę jakąś, plan lekcji, no i słodycze.
Dzieci śpiewały oraz recytowały wierszyki, a mamusie, tatusiowie, babcie oraz dziadkowie oklaskiwali występy swoich pociech.
Skończyły się wakacje.
One są bardzo odważne, są to moje wnuki, także wszędzie reprezentują siebie bardzo dobrze. Prezenty, zdjęcia z Mikołajem, za które ja jestem nawet bardzo zaskoczona tym, no bo tu jestem już ponad rok czasu. I po prostu no bardzo mi się ta w ogóle ta firma podoba.
Donośny śmiech zadowolonych dzieci wypełnił olsztyński oddział Skok Stefczyka na długie godziny. Wszyscy bawili się doskonale.
Bardzo na ten, nam na tym zależało. Wysłaliśmy zaproszenia do wszystkich naszych członków kasy. Dzieci mogą przyjść, zrobić sobie zdjęcie. Niekoniecznie muszą być to dzieci naszych klientów. Każdy po prostu może przyjść, otrzyma drobny upominek, będzie mógł poczęstować się słodyczem, pomalować i oczywiście skorzystać z tego wspaniałego dnia.